Druga Księga Kronik, rozdział 33. Manasses miał 12 lat, kiedy wstąpił na tron i przez 55 lat panował w Jerozolimie. Czynił on to, co nie podobało się Panu, naśladując niegodziwe praktyki narodów pogańskich, które Pan wypędził przed Izraelitami. Odbudował wzniesienia kultowe, które zrównał z ziemią jego ojciec Ezechiasz. Zbudował ołtarze Baalom i uczynił Aszery, oddawał pokłon wszystkim zastępom niebieskim i służył im. Zbudował ołtarze także w domu Pana, o którym Pan powiedział: w Jerozolimie moje imię pozostanie na zawsze. Wzniósł także ołtarze wszystkim zastępom niebieskim na obydwu dziedzińcach domu Pana. On spalił w ofierze swoich synów w dolinie synów Hinnoma, praktykował wróżbiarstwo, czary i magię i ustanowił wywoływaczy duchów i jasnowidzów. Ogromem popełnionego zła doprowadził Pana do gniewu. Nawet wykonany na swoje polecenie rzeźbiony posąg umieścił w domu Bożym, chociaż Bóg powiedział do Dawida i jego syna Salomona: w tym właśnie domu w Jerozolimie, którą wybrałem spośród wszystkich plemion Izraela, będzie przebywać moje imię na zawsze. Nie dopuszczę już więcej, aby Izraelici oddalili się z ziemi, w której pozwoliłem zamieszkać ich przodkom. Jeżeli tylko będą wiernie wypełniać to, co nakazałem w prawie, w przykazaniach i nakazach danych im przez pośrednictwo Mojżesza. Manasses nakłonił do złego Judę i mieszkańców Jerozolimy. Czynili więcej zła niż narody, które Pan wytracił przed nimi. Pan napominał Manassesa i jego lud. Oni jednak nie zważali na to. Wtedy Pan wysłał przeciwko nim dowódców armii króla asyryjskiego, którzy pojmali Manassesa za pomocą haków, zakuli w spiżowe kajdany i uprowadzili do Babilonii. W niewoli przebłagał on Pana swego Boga i ukorzył się przed Bogiem swoich przodków. Modlił się do Niego, a On go usłyszał, wysłuchał jego prośby i pozwolił mu wrócić do Jerozolimy, do swego królestwa. Wtedy Manasses uznał, że Pan jest Bogiem. Po tych wydarzeniach wybudował zewnętrzny mur miasta Dawidowego, który otaczał Ofel na zachód od Gichonu, w dolinie aż do bramy Rybnej, a następnie znacznie go podwyższył. Mianował również dowódców wojskowych we wszystkich warownych miastach Judy. Usunął obcych bogów oraz posąg z domu Pana, a także ołtarze zbudowane na wzgórzu domu Pana i w Jerozolimie. Wszystko to wyrzucił z miasta. Następnie odnowił ołtarz Pana i na nim złożył mu ofiary wspólnotowe i uwielbienia. I nakazał mieszkańcom Judy, aby oddawali cześć Panu Bogu Izraela. Lud nadal składał ofiary na wzniesieniach kultowych, lecz tylko dla Pana swego Boga.
Pozostałe wydarzenia związane z panowaniem Manassesa, jego modlitwa, z którą się zwrócił do Boga, i słowa widzących, przemawiających do niego w imieniu Pana, zostały opisane w Księdze Królów Izraela. Modlitwa króla i odpowiedź na nią oraz opowiadanie o grzechach, których dopuścił się przed nawróceniem, o złu, które wyrządził, pogańskich miejscach kultu, które ufundował, aszerach, które polecił zrobić oraz bóstwach, które czcił, są spisane w Księdze Widzących. Manasses spoczął przy swoich przodkach i pochowano go w jego domu, a jego syn Amon został po nim królem. Amon miał 22 lata, kiedy zaczął królować i przez 2 lata panował w Jerozolimie. Czynił on to, co nie podobało się Panu, podobnie jak jego ojciec Manasses. Amon składał ofiary wszystkim bożkom wykonanym na polecenie jego ojca Manassesa i oddawał im cześć. Nie ukorzył się jednak przed Panem, jak to zrobił jego ojciec Manasses. Przeciwnie, powiększył jeszcze swoją winę. Jego urzędnicy uknuli spisek przeciwko niemu i zabili go w jego pałacu. Lud jednak wytracił tych, którzy spiskowali przeciwko królowi Amonowi, a w jego miejsce ustanowił królem jego syna Jozjasza. Kochani, nie wiem jak wy, ja jestem już trochę zmęczony tymi wszystkimi historiami, które po pierwsze już znamy, bo już je czytaliśmy. Po drugie, zauważcie, to jest taki kołowrót, nie? Jeden jest wierny Panu Bogu, niszczy te wszystkie jakieś miejsca kultowe, następny je przywraca, potem się nawraca, niszczy je, po nim przychodzi następny, znowu je zaprowadza i tak w kółko po prostu od pokoleń. Nie? Mam wrażenie, że to taka karuzela, gdzie nieustannie nawracają się do Pana Boga, porzucają Pana Boga, nawracają się, jeszcze bardziej Go porzucają i tak dalej. Tylko że kiedy to mówię i kiedy sobie tak to o tym myślałem, czytając ten rozdział, pomyślałem sobie, Adaś, przecież to jest o tobie, przecież to jest twoje życie. Przecież to w naszym życiu, kochani, jest takie, że my Pana Boga porzucamy, potem wracamy, porzucamy, wracamy, porzucamy, wracamy, porzucamy, wracamy. Gdyby ktoś opisał nasze dzieje w jakiejś, nie wiem, trzeciej księdze kronik, kochani, przecież to byłoby to samo. I myślę, że czasem takie nasze zniechęcenie takimi historiami, tym, gdzie sobie mówimy, Boże, czemu oni znowu tego Boga opuścili? To jest takie zniechęcenie samym sobą, nie? No bo ja to w kółko robię. Kochani, warto się tego uczyć, że to naprawdę jest o nas. Chociaż może to brzmi jak opowieść sprzed wielu lat, taka trochę opowieść jakaś archaiczna, nudna, czasem bardzo brutalna i tak dalej. Przecież, matko, to jest absolutnie o nas. Nie odchodźmy od Pana Boga, nie budujmy ołtarzy różnym bożkom. My to, kochani, nieustannie robimy w życiu, kiedy różne rzeczy stawiamy ponad Pana Boga. Bądźmy z Nim. No a jeżeli już odejdziemy, to róbmy to, co król Manasses, czyli wracajmy, wracajmy, wracajmy i wracajmy.